Cześć! Prawie dwa lata temu na moim kanale pojawiła się recenzja wyposażonego w kamerę termowizyjną F sto pięćdziesiąt Raptora, który od razu stał się hitem sprzedażowym tej młodej marki. Minęły dwa lata, a na rynek trafił jego następca Raptor pięć G. Sprawdźmy, co ulepszono w tym modelu względem poprzednika. Zapraszam do recenzji. To, z czego słyną smartfony od F sto pięćdziesiąt, to bardzo dobry stosunek wagi i grubości do pojemności akumulatora, dzięki czemu urządzenia tej marki zajmują pod tym względem trzy pierwsze pozycje w moim zestawieniu, a sam Raptor pięć G zajął bardzo wysokie drugie miejsce, wyraźnie poprawiając wynik swojego poprzednika. No właśnie, Raptor pięć G, chociaż ma aku o dokładnie takiej samej pojemności co starszy Raptor, jest od niego aż o pięćdziesiąt gramów lżejszy. Wbrew pozorom ścięcie aż pięćdziesięciu gramów wcale nie jest łatwe. Najłatwiej wagę ściąć, zmniejszając baterię. Tutaj baterię pozostawiono bez zmian. W sumie z samej obudowy też nie było za bardzo co ciąć, bo starszy Raptor już miał i tak obudowę wykonaną głównie z plastiku. Miał jednak boczną metalową ramkę, a w Raptorze pięć G została ona pokryta karbonem. F sto pięćdziesiąt postawił więc na lżejszy, ale wciąż wytrzymały materiał. Nawet ta tylna obudowa modułów w starszym Raptorze była metalowa, a tutaj jest to tylko plastik. Choć ładnie ustylizowany i wymienny, a w zestawie z telefonem dostajemy jeszcze drugi w kolorze miedzianym. Tylny panel wykonano z prostego czarnego plastiku, który przypomina mi pilota do telewizora. Wzór w postaci kraty nie zachwyca. Jest zwyczajny i niezbyt atrakcyjny. Muszę przyznać, że pod względem designu Raptor pięć G zaliczył regres w porównaniu do poprzednika. Tam mieliśmy ciekawy, perforowany panel z trzema pasami, nawiązującymi do logo F sto pięćdziesiąt i atrakcyjnym kolorem. Tutaj mam wrażenie, jakby producent poświęcił wszystkie ciekawe akcenty na rzecz obniżenia wagi. Boczna ramka, jak wspomniałem, pokryta została karbonem. Fajnie wygląda, ja jestem akurat fanem tego materiału. Podobnie też jak było w R dwa Ultra, zabudowana karbonem została też ramka otaczająca ekran. W większości smartfonów i tak niewiele się tu dzieje, a tak mamy tu przynajmniej jeden ciekawy akcent, który pełni też rolę warstwy ochronnej dla ekranu. Jeśli chodzi o przyciski, po prawej stronie znajduje się przycisk zasilania, po lewej regulacja głośności, na dole port U S B typu C, slot na karty i głośnik multimedialny, a na górze nadajnik podczerwieni. Skaner linii papilarnych wbudowano w ekran. Działa bez zarzutu, choć osobiście wolę czytniki zintegrowane z przyciskiem zasilania, które są bardziej intuicyjne. Raptor pięć G jak na twardziela przystało posiada certyfikaty I P sześćdziesiąt osiem, I P sześćdziesiąt dziewięć K, co oznacza, że jest odporny na wodę i kurz, oraz M I L S T D osiemset dziesięć H, co oznacza, że jest odporny na wysokie temperatury.
Wibracje i wstrząsy. Telefon ma ścięte, delikatnie ogumowane narożniki i jak na twardziela bardzo wygodnie leży w dłoni. Telefon jest lekki i kompaktowy, dzięki czemu bez problemu możemy obsługiwać go jedną ręką. No pod tym względem Raptor pięć G nie ustępuje wiele nawet zwykłym, klasycznym smartfonom. Jest jednak trochę śliski, bo ten plastik z tyłu nie ma właściwości antypoślizgowych, a te same nacięcia średnio pod tym względem się spisują. Z przodu telefon ma ekran AMOLED o przekątnej sześć i siedemdziesiąt osiem setnych cala. Rozdzielczość ekranu to Full H D plus, a częstotliwość odświeżania sto dwadzieścia herców, przy czym w ustawieniach możemy wybrać tryb auto, który sam dostosuje ją do tego, co aktualnie robimy. Jakość obrazu jest typowa dla AMOLEDów. Żywe kolory, wysoki kontrast, głęboka czerń i czysta biel. Pod tym względem ekran nie budzi żadnych zastrzeżeń i zapewnia świetne wrażenia wizualne. Maksymalna zmierzona przeze mnie jasność ekranu wynosi dziewięćset czterdzieści nitów, co jest wysokim wynikiem, choć wśród testowanych przeze mnie AMOLEDów to najniższa wartość, dla porównania Armor dwadzieścia osiem Ultra osiągnął dziewięćset siedemdziesiąt nitów. Różnica jest jednak niewielka, a ekran pozostaje czytelny nawet w pełnym słońcu. Smartfon napędza MediaTek Dimensity siedem tysięcy pięćdziesiąt, czyli ośmiordzeniowy układ o maksymalnym taktowaniu dwa i sześć dziesiątych gigaherca. Wyposażono go także w szesnaście gigabajtów pamięci RAM, którą możemy rozszerzyć za pomocą wirtualnej pamięci RAM oraz pięćset dwanaście gigabajtów pamięci wewnętrznej w standardzie U F S dwa dwa. Wyniki testów syntetycznych pokazują, że Dimensity siedem tysięcy pięćdziesiąt to procesor średniej klasy, który bez problemu zapewnia wystarczającą moc obliczeniową do komfortowego korzystania z telefonu. Raptor pięć G pozwala na płynne przeglądanie internetu, oglądanie filmów w wysokiej rozdzielczości bez zacinania, jednak brak certyfikatu Widevine L jeden ogranicza jakość streamingu na platformach takich jak Netflix do zaledwie czterystu osiemdziesięciu p. Jeśli chodzi o gry, to smartfon radzi sobie nawet z wymagającymi tytułami trzy D takimi jak Asphalt Legends, gdzie nawet w bardzo dynamicznych momentach gra jest płynna, a telefon nie grzeje się nawet przy dłuższej rozgrywce. Aparat główny Raptora pięć G ma matrycę o rozdzielczości pięćdziesięciu megapikseli. Jest to Sony I M X siedemset sześćdziesiąt sześć. Drugi tylny aparat ma sześćdziesiąt cztery megapiksele i jest to obiektyw typu Night Vision. Z przodu mamy jeszcze trzydziestodwumegapikselowy aparat do selfie. Jakość zdjęć z głównego aparatu jest rozczarowująca. Obrazy mają niską szczegółowość, wyblakłe kolory i często są prześwietlone. Kamera lepiej radzi sobie w słabszym świetle, ale w jasnych warunkach ma problem z odpowiednim doborem jasności. W trybie O W L Wykorzystującym kamerę noktowizyjną, smartfon robi wyraźne, czarno-białe zdjęcia w całkowitej ciemności. Kamera główna nagrywa filmy w rozdzielczości do czterech K przy trzydziestu klatkach na sekundę. Cyfrowa stabilizacja działa tylko w trybie Full H D przy trzydziestu F P S-ach. Ostrość jest utrzymywana dobrze, ale nagrania cierpią na te same problemy co zdjęcia. Niską szczegółowość, słabe nasycenie kolorów i tendencję do prześwietleń. Kamera termowizyjna to wyróżnik tego modelu. Producent nie ujawnia szczegółów dotyczących sensora, a podane parametry pokrywają się z tymi ze starszego Raptora, co sugeruje, że może być to ten sam czujnik. Niemniej kamera termowizyjna działa bez zarzutu, dokładnie rejestrując sygnatury cieplne. Dzięki temu Raptor pięć G sprawdzi się do wykrywania usterek w instalacji elektrycznej czy szukania mostków termicznych w domu. Dedykowana aplikacja do obsługi kamery termowizyjnej jest prosta w użyciu, choć dostępna tylko po angielsku. Telefon działa na niemal czystym Androidzie czternaście z kilkoma dodatkami takimi jak aplikacje do obsługi czujników, aplikacja społecznościowa F sto pięćdziesiąt trzy do obsługi kamery termo. System jest szybki i stabilny, ale tłumaczenie na język polski jest niedokładne, przez co w interfejsie pojawiają się angielskie słowa i zwroty. Producent wydał już pierwsze drobne aktualizacje, ale raczej nie należy spodziewać się aktualizacji do nowszej wersji Androida, co jest sporą wadą tego modelu. Telefon ma baterię o pojemności dziesięć tysięcy miliamperogodzin, która obsługuje szybkie ładowanie sześćdziesiąt pięć watów oraz ładowanie zwrotne, dzięki któremu możemy użyć Raptora jako powerbanku i podładować nim w razie potrzeby inne urządzenia. Pełne naładowanie Raptora za pomocą dołączonego do zestawu zasilacza zajmuje około siedemdziesiąt minut. W moim standardowym teście polegającym na odtwarzaniu filmu na YouTube w trybie pełnoekranowym Raptor pięć G działał przez dwadzieścia dziewięć godzin, po czym zostało mu jeszcze czternaście procent energii. To bardzo dobry wynik. Drugi najlepszy w moim zestawieniu, zaraz po Oukitelu W P dwadzieścia siedem i znacznie lepszy niż w starszym Raptorze, który po dwudziestu dwóch godzinach miał dziesięć procent baterii. Jeśli chodzi o łączność, to telefon ma hybrydowy slot na dwie karty nano SIM lub jedną nano SIM i jedną micro S D. Dzięki modemowi pięć G wbudowanemu w procesor, smartfon obsługuje zarówno L T E, jak i sieć pięć G. Wyposażono go także w moduł N F C oraz Bluetooth pięć trzy. Moduł nawigacji współpracuje z systemami G P S, GLONASS, Galileo i Beidou. Telefon szybko łapie fixa i w krótkim czasie wykrywa sporą ilość satelitów, dzięki czemu jest w stanie określić naszą pozycję z dokładnością do jednego metra. Raptor pięć G ma pojedynczy głośnik multimedialny, który oferuje wyraźny dźwięk, ale niemal pozbawiony basu. Problemem jest jego głośność. Zmierzone przeze mnie siedemdziesiąt dziewięć decybeli to jeden z najgorszych wyników w moim zestawieniu. W domowych warunkach nie stanowi to problemu, ale w hałaśliwym otoczeniu, na przykład w pracy czy podczas jazdy samochodem, głośnik jest słabo słyszalny.
So feel my justice. Lay you down and feel my justice.
Oh, feel my justice. Lay you down and feel my justice.
No i przyszedł czas na podsumowanie. Jeśli chodzi o zalety tego modelu, to na pewno należy do nich waga i wielkość, bo telefon jak na ten segment rynku jest naprawdę lekki i poręczny oraz bateria, która zapewnia długi czas pracy na jednym ładowaniu. Na plus mamy tu jeszcze ekran AMOLED, moduł N F C oraz kamerę termowizyjną, które podnoszą atrakcyjność tego modelu, ale cała reszta wypada już jednak średnio. Telefon pod względem designu zaliczył moim zdaniem spory regres względem poprzednika. Działa na starszej wersji Androida raczej bez widoku na aktualizację do wyższej wersji, kamera główna robi słabe zdjęcia, a głośnik jest cichy. To by było wszystko na dziś. Napiszcie w komentarzach, co uważacie o tym telefonie. Ja już się będę z wami żegnał. Do usłyszenia. Cześć.